Nie ukrywam, że trzy punkty byśmy byli bardziej zadowoleni, a z przebiegu całego meczu uważam, że to my zasłużyliśmy na trzy punkty. Stworzyliśmy co najmniej sześć sytuacji bramkowych. Bałtyk może odpowiedział dwiema, trzema. E, uderzyli bramkę, ale ewidentnie spalony był, sędzia nie uznał. E, szkoda, szkoda, bo trzy punkty mogliśmy dopisać, ale jadąc tutaj, e, myśląc o tym meczu, stwierdziłem, że jeżeli nie uda się meczu wygrać, trzeba zrobić wszystko, żeby go zremisować. E, osiągnęliśmy ten cel po bardzo dobrej postawie. Bałtyk zaprezentował się bardzo korzystnie, ale my zagraliśmy dobry mecz, konsekwentnie z tyłu, wyprowadzaliśmy groźne kontry. Tak jak powiedziałem na wstępie, szkoda, że nie wykończyliśmy żadnej z nich, ale ten remis trzeba szanować. Patrząc na sytuację w tabeli, jest to w kontekście tej kolejki bardzo dobry wynik. Brawo o, dla chłopaków za niesamowitą ambicję, wolę walki, ale to już pokazaliśmy w poprzednim meczu z Wierzycą Pelplin. Teraz kolejny mecz dorzucamy. Już zaczynamy myśleć o niedzielnym spotkaniu z Kolejarzem. Widać, że zespół wchodzi na dobre tory. Już naprawdę miło się ogląda tę drużynę, która gra bardzo ładnie w piłkę, szanuje tą piłkę. Myślę, że mecz mógł się podobać. Szkoda, że zabrakło bramek, no ale tak czasami piłka jest. Szanujemy bardzo ten punkt, a chłopakom dziękuję jeszcze raz za niesamowitą walkę i nieustępliwość do samego końca. Dziękuję.